Hejka, witam wszystkich po raz kolejny w Minecrafcie, w serii, w której gramy razem z moim tatą i z moją mamą.
Hejka.
Hejka.
I w dzisiejszym odcinku wybieramy się do Netheru, ponieważ tam się trochę zmieniło.
Gdzie? W Netherze?
Yy, tak, ponieważ się wydarzyła bardzo dziwna sytuacja, ale jak wszedłem ostatnio do Netheru, to jakby zresetowało go i nie było tam tej naszej bazy początkowej i w ogóle tak jakby się świat tam przywrócił do wartości fabrycznych.
To jakim sposobem?
Więc tą bazę odbudowałem i trochę ulepszyłem, jak was nie było. I do tego znalazłem to takie miejsce, w którym siedzą pigliny, tą taką ich bazę. I jest szansa, że znajdziemy tam ne- yy, Netheryt.
O.
Dobra, to, chodź, to chodźcie szybko do Netheru, tam nas nie złapią.
Już.
A, ale nie możemy pójść spać?
Nie. Albo dobra, dobra, to chodźcie spać.
Ja pikole.
No to chodźcie, już przecież tam nie będzie tej.
No, no to do, no to idziemy do Netheru.
Idziemy.
Boż.
To kawałeczek przecież.
Czekajcie, no to poczekajcie, poczekajcie na mnie, nie zostawiajcie mnie.
Nikt nie zostawia.
No jak nie zostawiajcie przez mój most tutaj szybko, szybko, szybko.
A, no i tutaj portal trochę upiększyłem.
Jezu, a gdzie... Czekajcie, czekajcie, czekajcie na mnie, nie zostawiajcie mnie.
Co to za portal żeś zrobił?
Nowy portal jest. Znaczy nowy. Stary jest w środku, ale jest obudowany dookoła, tak żeby ładnie wyglądał. Jak ci się mama
No cześć.
Czyli widzę, że...
podoba?
No widzę, że pracowałeś tutaj. No super.
No, oczywiście, że pracowałem. No to chodźmy do środka.
Dobra, ja wchodzę. Kręci mi się w głowie.
Czekajcie. Ubrałem se hełm złoty.
O ludzie, a co w tej chałupie się stało?
Co się stało?
Nie. No jest nowa, nowa, nie, nowa
Były te obrazy?
Nie ma nic, ściana.
baza jest. Odwróć.
Gdzie ja jestem, ludzie? Ściana jest. Nie mogę przejść.
No, odwróć się.
Odwróć się, no.
Gdzie, gdzie tutaj mam iść? O.
No i tutaj jest nowa baza. W tym miejscu znajduje się część do craftingu.
A to jest jakaś Mona Lisa?
Nie wiem, co to jest. Ale tutaj można craftować rzeczy, jak się tutaj pójdzie.
Co to znaczy?
Dama z łasiczką. Bardziej mi to da damę z łasiczką wygląda.
No.
A tu strasznie już wyje coś. Ujemy.
No.
A co to jest?
Dama z trupasiczką.
Co to są te? Tam na razie mama nie. To są wędzarki. I takie śmieszne piece i skrzynki popostawiałem.
A do czego nam to jest potrzebne? Co będziemy wędzić?
Jedzenie. Dobra, idziemy dalej. Z drugiej strony znajduje się taki bardzo wąski korytarz. Jeszcze tylko taki się zmieścił.
Po co? O.
A co tak piszczy?
Tutaj jest trochę więcej skrzynek. To to już wyprzedza. A tutaj są schody na górę w drugim pomieszczeniu.
A tu jest co? Skrzynka
Ale
Tam są
jakaś.
po co, a po co ty to?
skrzynki.
I kiedy ty i po co to?
No bo tak, żeby było. Tutaj jest stół do enchantowania. A tutaj jest taki wielki salon.
Uhuhuhu.
Ale to straszne tutaj jest, powiem. A gdzie telewizor?
A, a, a gdzie jest łóżko dla mnie?
Telewizora nie ma. Łóżka nie można dawać w Netherze.
Czego?
A czemu?
No bo one wybuchają w Netherze. Tutaj nie ma cyklu dnia i nocy.
No tam jakieś drzewa rosną.
No tak, posadziłem.
Gdzie ty masz te drzewa?
Na zewnątrz trzeba wyjść.
Kiedy ty to zrobiłeś?
Jak kiedy? Kiedy wy nic nie robiliście, no.
A, to wtedy to było.
Tak.
Mhm.
No i tutaj jest wyjście na zewnątrz.
O! Gdzie? O, już się coś drze.
No tutaj.
Ja się tu boję chodzić.
Czemu tutaj nie ma nic strasznego?
No czekaj, tutaj nawet te, w tym, że tak powiem, czyśćcu to jest okej.
No i tutaj jeszcze wam pokażę, chodźcie.
Gdzie?
Tu. Tutaj. Nie tam. Tam nic nie ma. To jeszcze świniaki kiedyś będą sobie łaziły, albo jakieś kurczaki.
Ale po co nam to? A po, po co w ogóle nam?
No!
Kto to tak strzelał?
No ja, to, to ojciec, ty biegasz przecież z tym. No
Ale to czek...
Kuszą?
wyłaź stąd.
A po co ty z kuszą biegasz?
A jak? No bo zamknęli żeście mnie.
No ja ci otwieram, a ty wyjdź. Bo to się samo zamyka. No i tutaj jest zrobiona ścieżka i są golemy.
Po co te golemy?
Żeby pilnowały.
Kogo?
No bazy, żeby tutaj było w miarę bezpiecznie.
Ej, golem, pilnujesz tutaj bazy?
Mimo, mimo tego, że jest, że jest strasznie, to jest chociaż teraz trochę w miarę bezpiecznie.
Bezpiecznie, matko moja. No dobra, to co robimy dalej?
No. No czekajcie.
Jeden golem tylko.
Tutaj jest jeszcze przejście, o, się idzie. Jak jeden golem, jak tam ich dużo było.
<gasps> Słyszycie to?
Tu jeszcze są dwa.
Co?
Takie uuu.
No to to są gasty. I a tędy jak się pójdzie, to się trafia do tej twierdzy. Ją trzeba będzie kiedyś przebadać jeszcze raz, bo ona się zresetowała i tam pewnie będą rzeczy.
<gasps> Ktoś chrumkło, chrumkło coś.
To czemu się zresetowała?
No pigliny.
To tu chrumkają. Idź z nimi
Gdzie?
Dobra, a, a, a teraz idziemy gdzie indziej, chodź.
walcz.
O, ja?
Ty.
Ja nie idę, bo ja widziałam ostatnią akcję, jak ty z nim walczy, z nimi walczyłeś. Ja nie jestem taka głupia.
A, już tak, tak, tak.
Teraz idziemy tutaj.
Ja ich pokonałem przecież.
Ja bym pewnie zginęła, przecież wiesz o tym. A gdzie idziemy?
Idziecie?
No idziemy, idziemy.
No tutaj w drugą stronę pójdziemy, bo pójdziemy do tej bazy piglinów.
Co to jest?
A ty znalazłeś tą bazę piglinów, czy co?
O, golem tutaj.
Tak.
A co my tam, powiedz mi, pójdziemy, spotkamy tych piglinów i co?
Do środka. Chodźcie. No tam będą skrzynki.
No co robicie? Ja pierdzielę, już dziwaczysz, już.
I nie dziwacze, te drzwi się po prostu...
One się same zamykają.
One się otwierają na chwilę i zamykają. Chodź.
No to jak mam tu wejść?
To ja ci otworzę, no chodź.
No.
Teraz tutaj idziemy.
To bez sensu.
No.
Te drzwi są bez sensu.
No dla mnie to bez sensu.
Czemu bez sensu?
Bo nie...
Też.
Dobra, to może potem zmienię na dźwignię czy coś. Ale tutaj, tu, tutaj w tym miejscu będzie kiedyś...
Za szybko się zamykają.
Tu nie wchodźcie, bo tu ślisko.
A tu żeś nie zrobił przycisków i jak wyjdziemy? Ha, ha, ha.
Ups.
Jaki ty śmieszny jesteś.
Dobra, to się rozwali.
Ja...
Proszę cię.
Albo ty żeś...
<laughs> No jak rozwaliłem?
Nie, ty żeś to rozwalił, bo byłem przed chwilą. Postaw je z powrotem.
Nie rozwaliłem.
Ja pikole, to y, rób to te, nie, nie, rób to teraz, bo jak to ja wyjdę stąd?
Dobra, idziemy. Ale ja nie... No dobra, no to zniszczymy wtedy te drzwi, chodźcie. Tutaj ogólnie w tym miejscu, gdzie jest ten lód, to tutaj będzie autostrada łódkowa, która będzie zabezpieczona, żeby nie można było wypaść, a teraz idziemy o tędy.
Ja...
Tu na dół.
Którędy? Po tym lodzie zjedziemy na dół.
Po lodzie nie idziemy, idziemy tu.
Autostrada ludowa. Ja się tu boję chodzić.
My idziemy tędy. Tylko ostrożnie, bo można spaść.
Matko moja.
Ja, tu jest strasznie, widzowie, zobaczcie, jak tu jest strasznie. I ten, zapraszamy do polubienia
Oho, i szkielet na drodze.
naszych kanałów. No super. Ja tu spa...
Co jest na naszej drodze?
Ja tu spadnę, a ty, mama, idziesz po samej krawędzi.
Co jest?
Szkielet, czekajcie. Na shifcie chodźcie, to wtedy się nie spada.
Co to jest shift?
No na klawiaturze shift. Ten, co klikasz, jak chcesz dużą literę napisać.
No to powoli znowu się chodzi.
Jezu, przeraża mnie to. Ja w ogóle się zastanawiam, jak mogą ludzie grać w jakieś horrory.
Proszę cię.
No.
Idziesz? Czemu ja nie mam muzyki?
Zagramy też w horrory, także zapraszamy do oglądania naszych kanałów, bo będziemy grać w horrory.
Na pewno, na pewno zagramy w horrory.
Proszę was, w jakie horrory?
Straszne horrorowe takie. Uuu.
Daj se spokój, ja nie gram w żadne horrory.
Czemu nie?
No, a jak ty sobie to wyobrażasz, jak ja się tutaj boję?
A, no to co ja ci poradzę? Idziecie?
No idę, czekaj, na shifcie biegnę. Pędzę na tym shifcie. A gdzie tata jest?
Padłem już. O, jakiś skwierczy ten latający chyba.
No to chodź, chodź.
I prosto biegnę?
Tak.
No ale skąd wiesz, że tutaj trzeba iść?
To.
O, on za, strzeli we mnie i spadnę.
Jezu.
Ale tutaj nic nie ma.
No jak, no wyje coś.
Ale to gdzieś daleko.
No jest, jest jakiś taki.
A po co mu?
A widzicie to tak, widzi, chodźcie, a widzicie te takie główki, co z lawy wystają?
Jakie główki?
O tamte, o takie ruszające się z lawy. No chodźcie no.
No, no, to co to jest?
One są przyjazne i, i na nich można jeździć po lawie.
Ja pierdzielę, tutaj jest strasznie już teraz.
Tam jest ten gaz.
Ale a kto to zbudował?
A gdzie?
Kto to zbudował?
Jo.
Co? No ale to po co to aż
No ja.
No idźcie.
tak zbudowałeś?
No bo tam jest ten.
Ja pierdzielę, bym spadł.
Coś strzela.
To strzela.
Mama. To ty?
What? Jest.
Mama, bo mama trzyma łuk.
Patrzcie ludzie, jak tutaj jest strasznie, a my tutaj gdzieś się pchamy i ja tutaj już nie wrócę. Jak ja...
Zygzagowate. A czego takie zygzagowate są schody?
A, bo tak wyszło.
Nie mogłeś... To ty to robiłeś?
No tak.
A to nie mogłeś prosto tego zrobić?
Może i mogłem, ale już po fakcie się strzeliłem, że są krzywo. Chodźcie. I tutaj jest twierdza
Ja pikole to i?
No jak chodź?
piglinów. Mama, na shifcie idź.
No czego musi, czego tak ten... Aż tu. O.
No bo tutaj jest ta twierdza piglinów.
A co to za kolorowy grzybek? Mogę go sieknąć?
O.
A co tutaj możemy w ogóle ten siekać, żeby nas nie zeklało?
No nie wiem, czy nas te pigliny zachlają, czy nie, zaraz zobaczymy.
O, goni tutaj siekierą!
Ktoś
Obije
A, czyli
mnie...
cię!
atakują, czyli to nic nie daje ten złoto.
Kurde! On za mnie zaatakował, za co? I, i no już zabił mnie.
No i co mam robić? O! Kogo?
Nie. No to o co chodzi?
O, miecz, mieczyk ci
Czego mnie zaatakował?
Hmm.
wzięłam bez...
To musisz tutaj przyjść.
Dasz radę?
No.
Mało tutaj jedzenia.
Myślałem, że na nie działają te kurde hełmy, a tutaj się okazuje, że dupa jednak nie działają.
No to...
Ale tutaj chciałem z nimi handlować, złoto wziąłem.
No to co to znaczy, że co my to teraz mamy? Gdzie mamy iść? W ogóle gdzie jesteście?
No tutaj.
No i? A jak tam żeście przeszli, jak tu lawa jest?
No i... No jak lawa jest, no. O tu mama.
No i? A jak tu żeście wskoczyli? Dobra, jestem. No i?
Tutaj na dół, tylko trzeba uważać bardzo, bo ja już je słyszę.
No to bez sensu, jak tak, no teraz atakują.
Jest.
Przecież nie atakowałem.
Po co, ale po co my w ogóle tutaj idziemy?
No ale bo to do nas atakują strażnicy tej twierdzy.
A po co my tu w ogóle idziemy?
Bo, bo tutaj można nederyt znaleźć. Tu niżej chodźcie.
Nederyt? Do encentynowanych miecyków?
Tak, oj. Do nederytowych mieczyków. Oj, to jest skrzynka, ale tutaj nie ma nederytu.
A no. A czemu wy macie takie niebieskie miecze, a ja mam zielony?
Bo ty masz niezenchantnowane.
Mamy encentynowane.
A dlaczego ja takiego nie mam?
Bo żeś się nie zenchantowała.
Ale wy jesteście, wiecie, no.
No i gdzie te świniaki kwicą?
Tutaj uważajcie, bo tutaj można wpaść, bo tutaj są dziury w podłodze.
Ale dziury jakie?
Ja tu nie przeżyję.
No dziurki, no i można do lawy wpaść.
Co tu chodzi, kurde, jakieś lawy, ludzie. Świniaki łażą z, z tymi
Tam jest skrzynka jakaś.
A tam jest jakaś, jakaś skrzynia.
siekierami.
O, tam jest skrzynia.
Nie jest, no. Czekajcie, bo ten wielki świniok tutaj łazi.
To strzela.
Ja.
Ja!
Złoto. Ja.
Nie bij, kradnij złota, bo ci zabiją.
Diamentowy mieczyk. Złoty miecyk. Bierę.
To chyba zginął.
No, że...
Blok kości mam brać? A bryłkę żelaza mam brać?
No jak, jak chcesz, to możesz.
Kto to mnie bi-? Ja pierdzielę, no i ciul, i wszystko straciłam.
O, goni mnie!
Tyle.
Kurde! On mnie nie atakuje, ten z mieczem.
No to czego?
Chyba że dlatego, że...
To może to tylko ci w zbroi ci tacy ten.
A, a, a zresztą nie wiem. Może marchewkę.
Czym? Dobra, to powiedzcie mi teraz tak, co ja mam zrobić teraz?
Musisz bijecie.
Wrócić?
Atakuje mnie jednak. Oj, kurde, zapalił mnie.
No.
To ty mnie zapaliłeś, czy on?
No nie wiem. Ale mama, to ty musisz sobie pancerz zrobić i wtedy tu wracać.
Nie. Ja pikole, a co to jest pancerz?
No zbroja!
No zbroję.
Ja tutaj nie widzę tego nederytu, kurde faja, no.
Tu jest strasznie.
I znowu biegnie ten dziad. O, wpadł do lawy, ha, ha, ha. Skurczysyn.
A nie macie jakiejś zbroi takiej gotowej dla mnie?
Zobacz w moich skrzynkach.
A gdzie ty to masz? W której tej skrzynce twojej?
No nie wiem, dużo ich tam jest, musisz szukać.
Ale się...
On tam jest złotej zbroi świn.
No i nie, atak nie atakują niby.
Nie chcę wam nic mówić, ale miałam złoto z tej skrzynki.
To?
Miałam tyle złota.
A. Dlaczego mnie atakujesz? Patrz, moje spodnie zabrał dziad. Widzisz to?
I strzela z łuku twojego pewnie.
Nie strzelam.
To jest dla nas za trudne tutaj, żeby tu przetrwać.
Na pewno.
Zdawać mi moje gacie. Który to mi zabrał?
No mama, ty tu przychodzisz?
No czekaj, szukam.
Masz jakąś zbroję?
No to mam ten hełm, mam napierśnik, buty i co jeszcze potrzebuję?
Nie wiem.
No, wszystko to co znajdziesz sensownego.
Diamentowy miecz.
Nie wiem, gdzie tu nawet iść, kurde.
Diamentowy miecz. Co jeszcze mam? Diamentowy miecz i co jeszcze? Co ja jeszcze potrzebuję? Co? Bo jak mnie dalej tutaj harapie.
No nie wiem, no żarcie jakieś.
Surowe złoto?
Nie, po co?
Nie będę brać.
O, dzik!
A co mam tu tutaj?
No to uważaj na te dziki.
Czekaj, co ja tu chcę zrobić? Diamentowy kilof, tak?
Czekaj, ja go sieknę z kuszy. Jak go?
Czego go mi nie binie, jak ja ten? Dlaczego nie mogę go wziąć, co?
Bijesz tego świniaka?
No zabiłem go. Jakiegoś, ale nie wiem którego.
Halo, chłopaki.
Ale co?
Co?
A, bo patyki trzeba jeszcze do kilofa.
No tak. Mówiłem ci.
A nie masz tych patyków tu?
Mama, nie wiem, no.
Patyki to biorę z dr-, z drzewa, nie?
No weź już.
Ja tam w ogóle to tak szczerze powiedziawszy, to się boję pójść tam do was.
Zbroję sobie ogarnąć.
No to...
A nie złotą?
No nie, złote jest o wiele gorsze.
Po co mi był złoty hełm?
Złoty hełm jest po to, żeby te świniaki nie atakowały nas, ale jak widać tutaj w tym miejscu to nie działa.
To dajcie mi coś zjeść.
No to daj coś mamie do jedzenia.
A gdzie ty jesteś?
A ja wiem, gdzie ja jestem. Gdzieś na dole przy lawie.
No czekaj, bo chyba widzę twój nick, tylko nie wiem jak. No tu spadnę, kurde.
Ja też tu spadłam. Wiecie co, ale to, a po co myśmy tu w ogóle przyszli do tego piekiełka?
No cały czas gadacie o tych przygodach.
Ale ta przygoda to jest taka, powiem ci szczerze, nie za bardzo. Bo tutaj...
Co to jest nie tak w tych przygodach?
Ma, masz tu.
Co mam tu?
Co chcesz do jedzenia?
No nie wiem, daj cokolwiek schabowego.
Masz tu jedno jabłko takie fajne.
Ja mam schabowe, jak chcesz.
A gdzie masz to?
Jak chcesz.
Gdzie to jabłko masz tu? No. I?
Chleba masz tu.
Może ci schabowe rzuciłem.
No, za dużo ci tego dałem.
A ty mi co zrzuciłeś?
Schabowe. Kurde, nie ma tutaj tego nederytu.
Pieczoną wieprzowinę masz i trzydzieści chlebów.
No to to jest schabowe. Kurde, bo nie, nie wiem, gdzie ten nederyt tu można znaleźć. Ludzie pisali, że to tutaj, a ja tutaj tego wcale nie widzę.
A jak to, a dobrze, a jak to wygląda? Co ja mam w ogóle, na co mam patrzeć?
No to w skrzynkach powinno chyba być.
A gdzie są te skrzynki?
No już wszystkie są
Musimy ich szukać?
Nie, skrzynka.
przeszukane.
A dajcie mi patyka na kilofa. A to nie, bo nie mam wytwarzarki.
O, mam żel... Nie, żelazny miecz. <laughs> Szerokie ostrze. Ale wyglądał normalnie jak nederytowy.
A tak.
No tak. Taki fioletowy.
Dobra, ale tutaj jeszcze mamy taki niebieski biom obok, którego nie widzieliście jeszcze i go sobie pozwiedzamy.
O, tam łażą dwa.
I pozbieramy trochę tego drewna, co jest tutaj w tym biomie niebieskim.
Ale gdzie?
No tutaj obok. A wydaje mi się, że w sumie to jak nie ma tutaj tego nederytu, zwiedziliśmy to...
A skąd wiemy, że go nie ma?
No bo go nie widać, ja go potem jeszcze poszukam.
Ale co, tego my w skrzynkach mamy go szukać, czy gdzieś w skałach?
No właśnie nie wiem, wydaje mi się, że w skrzynkach, ale możliwe, że on też po prostu jako skała występuje.
A gdzie wy jesteście? No.
W każdym bądź razie w tym odcinku to tyle.
Tyle? To ja dopiero do was dołączyłam i już?
No ale bo strasznie długo dołączałaś. W tym odcinku to tyle. Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trochę akcji było. Dawno nie było akcji.
No to wróćmy do domu jakimś cudem.
No a po co wracać? My tutaj zostajemy jeszcze na następny odcinek.
Proszę cię.
Tak, i zachęcamy do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, komentarza. Szczególnie na kanale taty, ale coś się dzisiaj nie odzywa.
Nie odzywa się tata?
No, ja tutaj pracuję.
Coś tam gada, gada.
I do zobaczenia w innych odcinkach. Hej, hej.
No to hej, hej, do zobaczenia.
Ej.